Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Zawsze można kupić amunicję w zaprzyjaźnionym sklepie, jak chcemy jechać na zawody albo na polowanie, czy na trening, w związku z czym nie warto mieć amunicji w domu. Nikt z Państwa chyba na dłuższą metę tak nie robi. I nikt z Państwa na dłuższą metę nie powinien chcieć, żebyśmy robili tak, myśląc o Wojsku Polskim. Wiele osób się dziwiło, jak Fundacja Ad Arma mówiła o tym, że kupowanie głównych rodzajów sprzętu ciężkiego dla Wojska Polskiego w Stanach Zjednoczonych czy Korei jest kłopotliwe i powinno, powinno być brane pod uwagę, ale ostrożnie, ze względu na to, że te państwa mają swoje kłopoty, mają swoje główne centra zainteresowania, którymi Polska jako żywo nie jest. W związku z czym mogą być kłopoty też logistyczne, tak, ze względu na konflikt na Dalekim Wschodzie, na przykład z dostarczeniem kolejnych haubic do państwa polskiego z państwa Korei Południowej. Są też inne powody, których ja na przykład nie wziąłem pod uwagę, a y, dobrze zorganizowane państwo polskie po to ma wywiad, po to ma analityków, żeby brać takie rzeczy pod uwagę. I jako żywo one zszokowały wszystkich. Y, jest to ciekawostka, do której nie wszyscy, nie wszyscy z Państwa może dotarli, w związku z czym y, y, weźmy pod uwagę kłopoty, które teraz są w Korei Południowej i ogłoszenia tam stanu wojennego, który potem szybko został ogłoszony jako nie były. Zobaczymy, jak to się rozwinie albo nie. Ale tak gwoli przypomnienia. Pierwszy prezydent Korei Południowej został obalony. Drugi prezydent Korei Południowej został obalony. Trzeci prezydent Korei Południowej został zamordowany w roku siedemdziesiątym dziewiątym. Rok później czwarty prezydent Korei Południowej został usunięty przez przewrót wojskowy. Piąty prezydent Korei Południowej został skazany na śmierć po tym, jak przestał być prezydentem. Następny został skazany na dwadzieścia dwa lata więzienia, w związku z czym dużo łaskawiej niż swój poprzednik. Siódmy został na wiele lat, przepraszam, był wiele lat w więzieniu za trzeciego prezydenta, a jako prezydent skazał na więzienie ludzi, którzy wsadzili go do więzienia. Siódmy, to był siódmy. Ósmy prezydent został, był, był w więzieniu za trzeciego prezydenta, za piątego został skazany na karę śmierci, której nie wykonano. Prywatnie był też laureatem Nagrody Nobla. Dziewiąty, który skończył być w dwa tysiące ósmym roku prezydentem, został poddany impeachmentowi, który został potem obalony, ale był, były dochodzenia w sprawie o korupcję w jego przy, przypadku. Dziesiąty, aresztowany za korupcję, skazany na piętnaście lat więzienia. Jedenasty, aresztowany, skazany na dwadzieścia cztery lata więzienia. Dwunasty To był dwunasty prezydent Korei Południowej, to był pierwszy, który, przynajmniej jak na razie, ani nie został obalony, ani nie został zabity, ani nie został skazany na karę wieloletniego więzienia. Trzynasty, ten, którego mamy, to jest człowiek, który prawdopodobnie zostanie poddany impeachmentowi albo z kolei doprowadzi do obalenia porządku konstytucyjnego. W związku z czym to jest państwo, w którym kupujemy czołgi, to jest państwo, w, których, w którym kupujemy haubice samobieżne, to jest państwo, w którym będziemy chcieli przez dziesiątki lat kupować części zamienne, to jest państwo, od którego chcemy kupić licencję. Ja nie twierdzę, że to się na pewno nie uda. Ja twierdzę, że tutaj mamy przykład, którego państwu rok temu, czy przepraszam, w dwudziestym drugim roku, dwa lata temu ponad, nie podawałem jako zagrożenie, a który powinien być oczywisty dla polskich służb, bo powinny brać takie rzeczy pod uwagę. W Stanach Zjednoczonych nie wiemy, co się będzie działo. Prezydent Trump roku dwa tysiące dwudziestego piątego będzie zupełnie innym prezydentem niż prezydent Trump roku dwa tysiące szesnastego. Rozgrzanie konfliktu pomiędzy nim a głębokim państwem tak zwanym jest na poziomie nie, niespotykanym i zupełnie innym niż to było w roku dwa tysiące szesnastym. W związku z czym tam też może dojść do rzeczy takich, które sugeruję jakoś pośrednio, albo zupełnie innych, których w tej chwili ja nie wziąłem pod uwagę, a które po prostu rzeczywistość może nam wszystkim pokazać i jak już ją zobaczymy, to będzie oczywiste, że trzeba było to wziąć pod uwagę. A propos Abramsów, F trzydzieści pięć czy Apache. Apache, do których potrzebujemy techników wyszkolonych, nikt się tym nie zajmuje. Potrzebujemy baz, potrzebujemy części zamiennych, uzbrojenia, potrzebujemy szkolnictwa, tak, żeby tych techników mieć, szkolnictwa wojskowego i nie tylko. Nie, my po prostu kupiliśmy końcowe zabawki, uznamy, że będzie w porządku. Naprawdę państwa, które potem były skolonizowane w dziewiętnastym wieku, kupowały na przykład u Kruppa armaty tak nowoczesne, że armia pruska takich nie miała, tylko po kilku latach były nie do używania. Takim dużym przykładem, bo to nie musi być Nepal czy inne te, tego typu państewko, mo-, może być Cesarstwo Chin, które dostało nieziemskie baty od Japończyków, wbrew temu, co myśleli wszyscy Europejczycy pod koniec dziewiętnastego wieku, właśnie z tej prostej przyczyny, że nowoczesnego sprzętu nie umieli używać, nie potrafili za-, zapewnić łańcuchów logistycznych do, do pięknych, nowisieńkich sprzętów z Europy, które kupili i przegrali i wtedy właśnie na korzyść Cesarstwa Japonii między innymi stracili Tajwan. To tyle na dzisiaj. Historia uczy nas, że zawsze czegoś nas nauczy, a jak już nas nauczy, to się wydaje, że to takie oczywiste, ale niestety dopiero post factum. Po to mamy instytucje, po to mamy analityków, żeby chociaż przed częścią takich problemów się ochronić, a jak widać, zakupy w Wojsku Polskim są prowadzone niestety w sposób zupełnie nie biorący pod uwagę tego, co jest kluczowe w zapewnieniu dostaw sprzętu i potem logistyki do tego sprzętu. Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Pozdrawiam.